Po pierwsze, e, trzeba jakby rozłożyć to na dwa aspekty. Aspekt zdrowotny i aspekt finansowy wpływu do budżetu, zwłaszcza budżetu polskiego, gdzie e, gro fabryk, które produkuje tytoń, papierosy, umieszczone jest w Polsce. To przynosi duży wpływ do, do budżetu kraju. Tak, palenie papierosów jest niezdrowe, powinno się z tym walczyć. Ludzie, jak każda używka, nie powinni tego używać. Wiadomo, że nie ma możliwości, że będziemy tylko produkować, a nikt w Polsce nie będzie palić. Unia Europejska dosyć ostro walczy, jeśli chodzi o tytoń. Ta dyrektywa, którą w tej chwili została wprowadzona, uważam, że nie poprawi sytuacji, jeśli chodzi o, o zdrowotność palaczy, palaczy nie tylko w Polsce, ale i w całej Unii Europejskiej. Z zakazami niestety moim zdaniem się nie wygra. Dyrektywa unijna, która ma wejść dopiero za osiem lat, albo już za osiem lat, zakazująca e, używania w tytoniu e, substancji smakowych, e, bo to był główny jakby nacisk na to, żeby ludzie, jak coś jest smaczne, to więcej tego używają. Uważam, że to nie jest do końca, to tak prosto się nie przekłada. Udało się powstrzymać kolejną rzecz, która miała być zakazana, czyli slimy. Natomiast w dużej mierze cieszę się bardzo, że polscy przedstawiciele w Brukseli do samego końca walczyli, aby nie zmieniać tej dyrektywy. Wielokrotnie na Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi udawało się takie informacje uzyskiwać. Żałuję bardzo, że ta koalicja, która była stworzona z piętnastu szesnastu krajów, które miały, jakby nie chciały wprowadzenia tej, tej dyrektywy, zmiany tej dyrektywy, trochę się rozpadła i tak naprawdę z tych piętnastu szesnastu krajów zostały tylko, tylko trzy, w tym, w tym Polska. No dla budżetu, tak jak mówię, to na pewno nie jest dobre, natomiast y, jeśli chodzi o samo spożycie tytoniu, palenie tytoniu, myślę, że niestety, ale tutaj y, przemyt będzie się zwiększał. Dzisiaj tak naprawdę musimy zadbać o to, żeby, żeby te tysiące miejsc pracy po prostu nie zostały utracone. W jaki sposób? Dzisiaj nie mam na to odpowiedzi. Warto by się rozejrzeć nad innymi rynkami zbytu poza Unią Europejską i myślę, że w tym kierunku y, powinniśmy, powinniśmy iść. Mam nadzieję, że nie zostanie zmieniona Zmieniona jakby kierunek działania i decyzji, którą wcześniej jeździliśmy do Brukseli, walczyć jakby o to, żeby nie zmieniać tej dyrektywy. Natomiast dzisiaj oczywiście spektrum się zmieniło, tak? Zostało przegłosowana rzecz w Brukseli. Natomiast mam nadzieję, że całość, całość będzie podtrzymywana taka jak do tej pory. Z rozmów, które odbyłem do tej pory, zakaz nie spowoduje zmniejszenia ilości papierosów, tylko dlatego, że jest taki zakaz. Natomiast czy, czy ta sytuacja przełoży się w późniejszym czasie na zmniejszenie palenia papierosów przez Polaków? Z jednej strony bym się cieszył, bo to mimo wszystko szkodzi zdrowiu. Natomiast nie wolno w wolnym kraju, w wolnej Unii Europejskiej narzucać i pokazywać to, że te papierosy są złe, a te są dobre, no bo w tym momencie tak naprawdę każdy papieros jest, jest niedobry, bo szkodzi zdrowiu. Natomiast jeżeli chcemy żyć w wolnym kraju, to każdy człowiek powinien mieć wolność wyboru, jaki tytoń chce, chce palić.